Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj będzie o piratach. Nie będzie to opowieść o piratach z Karaibów, ale będzie to opowieść o piratach z Kalisza. Rzecz dzieje się około 2000 roku, czyli właśnie wtedy, kiedy piraci z Karaibów rodzili się w świadomości, w umysłach twórców filmowych, a ja w tym czasie miałam szczęście i nieszczęście wydać swoją książkę Leksykon perfum. Mówiłam już o niej w osobnym filmiku. Ta książka to moje pierwsze dziecko, tak o niej mówię żartobliwie, ponieważ dała mi tyle frajdy, tyle szczęścia i tyle ekstazy, że można to porównać jedynie <laughs> do właśnie macierzyństwa. Ale ponieważ macierzyństwu towarzyszą też troski i zmartwienia, ja też ich doświadczyłam właśnie za sprawą wymienionych na wstępie piratów. Piraci w 2000 roku, czyli tuż po publikacji mojej książki, uznali, że to jest świetny materiał do okraszenia ich perfumerii internetowej. I tak pewnego dnia, właśnie około 2000 roku, wchodzę gdzieś tam na którąś z kolei perfumerii internetowych, czytam opisy perfum i widzę, że to są dziwnie znajome teksty, dziwnie znajome zdania. No, przeczytałam jeden opis perfum, myślę sobie, cóż, no spodobało się, no trudno. Czytam drugi, trzeci i okazuje się, że praktycznie cała książka została zawarta w tej perfumerii internetowej. W związku z tym spotkaliśmy się bardzo szybko z piratami z Kalisza w sądzie. Sąd uznał, że mam rację, proces wygrałam, ale na tym się wszystko skończyło, bo mam tylko satysfakcję taką moralną, że wygrałam, że doprowadziłam do skazania. Natomiast no, piraci pewnie mieli się dobrze, nawet już nie chcę nawet myśleć o nich, co oni tam teraz porabiają, ale biznes cały czas funkcjonował, a ze mną było no, nieco inaczej, bo książka Leksykon miała być aktualizowana co 2 lata, co 3 w miarę pojawiania się nowych zapachów, ale po prostu machnęłam na to ręką, skoro ktoś, można dać rzecz do sklepu, a ktoś sobie to bierze i przepisuje, bo co ciekawe, powiem Państwu, że piraci bardzo ciekawie się bronili w sądzie. Stwierdzili, że skoro w książce nie ma nigdzie informacji, że nie wolno jej przepisywać, no to oni dlatego to zrobili. Krótko mówiąc, że to niby moja wina. <laughs> Cóż, niemniej jednak sprawa piratów i sprawa perfum to są jednak tematy bardzo blisko ze sobą związane, bo generalnie środowisko perfumiarskie ma ten problem, zmaga się z nim i boryka. I kiedyś Wam o tym opowiem w osobnym filmiku, jak perfumiarze bronią się przed piratami. Nie tylko autorzy książek, ale i twórcy perfum, bo trzeba tu już wskazać, perfumy nie są chronione prawem, zapach jako taki. Dlatego są inne środki, żeby się przed piractwem bronić, ale o tym opowiem w osobnym filmiku. Dziękuję Wam serdecznie. Do usłyszenia i obyście nigdy nie mieli do czynienia z piratami w realu, jedynie na ekranach kin. Pa, pa!